Dzień dobry, witam tu z Kubą wszystkich. Jedziemy do Jasia po odbiór samochodu. Jasiu nam sprawdził, zdiagnozował wyciek płynu z chłodnicy klimatyzacji. Zabieramy samochód, bo deszcz pada, żeby tą chłodnicę wymienić u siebie na bazie.
Nie bój się, kochany, zaraz będziesz naprawiony, już wjeżdżamy do pana doktora, kurde. Już widać twój gabinet zabiegowy, kurde, i twoją druga połówka już na ciebie czeka. Zaraz tu będziesz dzisiaj naprawiany, zobacz.
No i tak jak zwykle w międzyczasie kurs do Słapy, tu do Piotra Zaleśnego. Ratunek na ratunek, bo pojechali na inną budowę i niestety nie dało się tam pracować dzisiaj.
Patrz, jak ładnie, nie płacz, nie płacz. Nie płacz, nie płacz już. Ara, patrz, już tam na nas czekają, kurde. Ara będziesz naprawiony, spokojnie. A co oni tutaj przyjmują, a nie do końca, bo to wczesna pora, bo to kawę doktory piją, obmyślają strategię, kurde, no. Ara będziesz zrobiony, nara, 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 nara.
A zajrzymy do moich kolegów, co oni tam robią dzisiaj ciekawego.
Ja myślałem, że...
Tak, i tu serdeczny przyjaciel Krzysztofa, prezesa Maślanki, Michał, pseudonim Bibi, ewentualnie Killer lub Pietrucha.
No i co? Chłodniczkę sobie przywiozłem. Gdzie te hopy są? Gdzie te majstry? Gdzie te doktory, mecenasy? Nie, nie, nie. To mówisz, kurwa, że za dużo palisz, tak? <laughs> Zaraz cię naprawimy.
Jeden siedzi, drugi siedzi, a do bramy tylko kawałek. Jedzie o pomoc, żeby wyciągnąć.
No, to bierzemy się za rozbieranie chłodnicy od klimatyzacji.
Jakże się cieszę, jakże ja się cieszę, że pan przyszedł, no!
Dziękuję firmie IMI za pomoc. No, Kuba już tu odkręca grilla, ja się biorę zaraz za odkręcanie węży. Chłodnica już przyjechała, mamy nówkę. No i co, będziemy składać. Nie wymieniałem nigdy, ale co, jakoś będziemy tu próbować, nie, Kuba? Damy radę.
Lekko. Najwyżej coś popsujemy bardziej i tyle. No.
Najwyżej coś spie papier. Już wąż od klimy odkręciłem. Teraz 4 śruby od mocowania chłodnicy i będziemy wyciągać. Po wielkich trudach Co druga śruba nie chciała iść w ogóle, ta nie odkręcana, ta się nie zakręca, ta się nie odkręca. Tragedia. Odkręciliśmy, teraz będziemy wyciągać chłodnicę. No, rozebraliśmy. Chłodnica wyjęta, tu z Kubusiem wyciągliśmy, widzisz, szpec nad szpecami. No, czas na przerwę, jakiś obiadek zjeść. Kuba tutaj resztę zrobi. No pewnie już nie zrobione nic. Aha, bo to piątek już jest. Już nikogo nie ma. No to co, wolne na dzisiaj. Miłego weekendu wam życzę.